V. A nie, przez normalny Dawid
Dawid ma małego. Dawid ma małego.
Mogę kogoś pozdrowić?
Dawid ma małego 2
No tak.
Jasper
złote.
To ja chcę pozdrowić mojego psa.
TV. T F V.
Dawid Jasper TV. Musi pisać razem wszystko. Wszystko razem. Dawid Jasper TV, Dawid Jasper razem, OmeTV.
A napisałeś oddzielnie.
Ale zupa. Ale cycuszki. Woo! Ej, nie pokazuj tak! Jesteś super. Super z ciebie dupencja. Brałbym cię, nie patrzył. Co wy robicie?
Agu.
Lesbijki. Lesbijki!
2 złote.
Cześć koleżanko, jak tam po nowym roku?
Siemka.
Siemka, jak tam po nowym roku?
A gitarka.
Piłaś?
No.
Ile?
Mało.
Ja wypiłem dwa desperadosy i szampana.
Tu słabiutko.
Słabiutko? Nie przebijesz mnie z alkoholem.
No.
Proszę, słuchamy Radio Maryja. Trzeba ściszyć radio przede wszystkim.
A jak masz na imię?
Halo?
Zgadnij.
Bardzo proszę.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.
Nie wiem, no powiedz.
Trzy słowa do ojca prowadzącego.
Na my.
Chuj ci w dupę.
O, widzę, że pan się ładnie
Marta?
No?
przedstawił przed nam tutaj w tej chwili słuchaczom, przed milionami słuchaczy.
Ile masz lat?
A na ile wyglądam?
Mercedes
16?
No?
C63 Amk idź do logopedy i wstawce te płyt to ci wyjebali pod żabką 2 złote.
Zgadłem? Ale ja myślę! Normalnie 100 IQ! A skąd jesteś, Marta?
A. Zgadnij.
Skąd?
Zgadnij.
Nie wiem.
No ale no tak myślisz.
Nie wiem, teraz nie wiem.
Ze Świętokrzyskiego.
Serio?
No.
Mieszka z rodzicami?
Co?
Mieszka z rodzicami?
No.
A ile masz lat?
No, <laughs> zgadłeś przed chwilą.
A, przepraszam! <laughs> Przepraszam! Masz chłopaka?
Tak.
Jest tam przy tobie?
No.
Pokaż go.
Okej.
To jest siksu miłości! Ale bym wycałował mu główkę. 30 razy i policzki mu wycałował.
Pięknie, prawda?
Pokaż go jeszcze raz. Siksu miłości! A nie, to nie, to jest York! York miłości! Ale bym cię tak... Tak bym cię... Ale bym cię tak... Nie wiem, co się dzieje, ale słodziutki, ale bym go wycałował, kurde. Ale bym cię wycałował, Jorkes. Adam? No cześć Adam, wiesz, ja nie obraź się, ale ja prowadzę streama, ogląda cię 301, 301 osób na streamie.
Spoko.
Spałeś? Śpiący widzę jesteś.
Nie.
Szukasz tam jakiejś dupencji na Omeglu.
Nie, tak po prostu bym sobie pogadać.
Ja też. Robię streamka i naprawdę super jest, super.
Mhm. Jest dzisiaj z kim pogadać, bo dopiero weszłem.
No jest, dużo dup jest na Omeglu. Widziałem takie po 15-16 lat. Kurwa mać, wylało mi się na myszkę. Poczekaj, kurwa mać! Jasny szlak! Ja pierdzielę. Ja pierdylam. Cała myszka. No wylało mi się na myszkę. Szklanka mi pukła przypadkowo.
Żeby się nie zepsuła.
Daj mi ścierkę. Ja pierdylam. Gorzej nie może być. Hej, jak to po nowym roku, dziewczyny?
Fajnie.
Ale masz ząbki ładne. Siema dziewczyny, jak to po nowym roku?
Very good. Very strong. My mięsień is very good.
Moich mięśni nie przebijecie. Patrzcie na to. Jakie mięśnie.
Patrz, patrz, patrz.
Ole mięśnie.
No.
Jak macie na imię, dziewczyny?
My name is Lisa Lena. My name is Alison.
Grona Pokemonów! Grona Pokemonów! Jeszcze jednego małego Pokemona brakuje.
My mięsień is very strong.